Kiedy będzie po 5:19, to wtedy mówiliście, że to nie jest kwestia decyzji rządu, że nie zależy wszystko od rządu.
No to i teraz jest blisko. Nie, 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 panie redaktorze. Nie, panie redaktorze.
No tak.
A teraz to trochę pan manipuluje. Na pewno coś złego się zadziało, na pewno dla dobra polskiej demokracji. Każdy sygnał o nieprawidłowościach, każdy sygnał o pomyłkach musi być przeanalizowany i wizją tego rządu jest zapewnienie Polakom bezpieczeństwa i to się dzieje na bieżąco. Bezpieczeństwo to fizyczne. Największe wydatki na polską armię. Jestem dumny z tej pracy, którą wykonywałem i jestem dumny z tego też, co udało się zrobić.
Dziś przyjrzymy się komuś, kto ostatnio często gości na salonach i budzi sporo emocji, czyli Marcinowi Kierwińskiemu. Oj, będzie się działo, bo jego działania i wypowiedzi potrafią zaskoczyć nawet najbardziej wytrawnych obserwatorów polityki. Zanim jednak przejdziemy do sedna, przypominam wam, że to jest A to ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej same będziecie musiały pić melisę, jak nasi politycy. Zostawione? No to lecimy z tematem. Przygotujcie się, bo zaczynamy od spraw, które czasem aż bolą. Obecna koalicja ma chyba obsesję na temat ponownego przeliczenia głosów, a jednym z często komentujących tą sprawę jest sekretarz generalny Platformy Obywatelskiej Marcin Kierwiński, który uważa, że to kluczowa sprawa, bo komitet Rafała Trzaskowskiego złożył protest wyborczy.
Pogodzić się z porażką?
Ależ przecież i wszystko jest w tej sprawie robione zgodnie z polskim prawem. Są wątpliwości co do przeliczenia głosów w wielu komisjach i tego będzie dotyczył protest wyborczy. Natomiast zobaczymy, jaka po ponownym przeliczeniu w tych komisjach, zobaczymy, jaka jest skala tych błędów. Na pewno coś złego się zadziało, na pewno dla dobra polskiej demokracji. Każdy sygnał o nieprawidłowościach, każdy sygnał o pomyłkach musi być przeanalizowany i muszą być z niego wyciągnięte wnioski. I te tutaj teraz, jeżeli chodzi o kwestię zaliczenia tych głosów dla danego kandydata, ale też jeżeli chodzi o zmiany w kodeksie wyborczym.
Mówi o nieprawidłowościach w komisjach, o decyzji Sądu Najwyższego, o przeliczeniu głosów w 13 obwodach i o tym, że jeśli skala nieprawidłowości będzie duża, to Sąd Najwyższy powinien rozważyć pełne przeliczenie. Podkreśla, że każdy głos jest ważny i powołuje się na sondaż, w którym 61% uczestników opowiedziało się za ponownym przeliczeniem. Jak widzicie, uśmiechnięci dalej nie potrafią pogodzić się z porażką. Dalej nie potrafią zrozumieć, że nie wystarczy tylko przejąć TVP, zwyzywać przeciwników od ruskich onuc i powołać się na Jacka Murańskiego, by przekonać ciemny lud do zagłosowania na uśmiechniętego Rafała. Czy naprawdę nie dzieje się nic ważniejszego w Polsce? Jak widać, według Kierwińskiego nic i jest on dalej skłonny marnować państwowe środki, by ponownie przeliczać głosy, aż w końcu doliczą się wygranej swojego kandydata. 2 lata minęły, a my wciąż nie słyszymy o konkretnej wizji i strategii rządu, ale za to wiemy, że przeliczanie głosów jest priorytetem. Ja zadam jedno zasadnicze pytanie. Po co to wszystko? I tak obecny rząd istnieje tylko po to, by mała grupka ludzi miała swoje stołki, a nie po to, by faktycznie wprowadzić realne zmiany.
Marcin Kierwiński zapytany o wizję i strategię obecnego rządu po 2 latach sprawowania władzy, zamiast konkretnej odpowiedzi, wije się od pytania i umyka.
Ale chodzi o jedną rzecz, że rządowi brakuje wizji, że brakuje pewnego celu strategicznego, do czego ten rząd ma dążyć.
Swoim tempem. Panie redaktorze, proszę wybaczyć.
To jest ewidentna krytyka pomysłu na rządzenie.
Tak jak powiedziałem, dużo okrągłych słów, mało treści. Wizją tego rządu jest zapewnienie Polakom bezpieczeństwa i to się dzieje na bieżąco. Bezpieczeństwo to fizyczne. Największe wydatki na polską armię. Tarcza Wschód, projekt zresztą teraz, który będzie współfinansowany ze środków europejskich.
Mówi o zapewnieniu bezpieczeństwa, wydatkach na armię, projekcie Tarcza Wschód i transferach socjalnych. Jednak czy taka ogólna deklaracja o bezpieczeństwie to cała wizja i strategia rządu po tak długim czasie, czy po 2 latach u władzy nie powinniśmy usłyszeć jasnej, spójnej odpowiedzi, a nie unikania tematu? Fakt, że Kierwiński nie potrafi normalnie odpowiedzieć na tak fundamentalne pytanie, rodzi poważne wątpliwości. Czy rząd naprawdę ma długoterminowy plan na przyszłość Polski? Czy to tylko zbiór ogólnikowych haseł bez konkretnych kierunków działania? To oczywiście retoryczne pytanie. Następną wypowiedzią nasz abstynent udowadnia to, że ten rząd jest po prostu nieefektywny i dalej próbują zrzucać swoje niepowodzenia na poprzednią władzę. Kierwiński twierdzi, że to jest dopiero zadanie, aby takim go uczynić. Trochę późno się za to biorą, nie sądzicie?
Kwestią jest tego, aby ten rząd po prostu był jak najsprawniejszy. My przeszliśmy pierwszy okres, czyli te półtora roku bardzo trudnych zmian takich systemowych w Polsce. Zrobiliśmy to opierając się na strukturze rządu, która obowiązywała od kilku lat. Dziś czas, żeby to dokładnie przeanalizować, mówię od strony takiej decyzyjnej i podjąć decyzje takie, które uczynią ten rząd sprawniejszym, także mniejszym.
Bliżej...
Po 2 latach u sterów władzy powinniśmy widzieć efekty, a nie zapowiedzi. Dodatkowo w swojej wypowiedzi Kierwiński zrzuca winę na poprzedni obóz polityczny, co jest zresztą ich stałą i często wykorzystywaną zagrywką. To już nie zadziała, panie Kierwiński. PiS nie jest już u władzy od prawie 2 lat. I co? Miało być lepiej? Mieliście naprawić ten kraj, a jesteśmy w jeszcze większej dupie niż zwykle, a jedyne co potraficie nam zaproponować to kolejne partyjne wojenki z politykami, z którymi i tak się obściskuje się poza kamerami. Mieliście niby zakończyć wojnę polsko-polską? Coś wam chyba nie wychodzi, bo to wy ją podjudzacie. A tu kolejny przykład gimnastyki Kierwińskiego. Marcin Kierwiński teraz z dumą ogłasza, że udało się znacząco obniżyć ceny paliwa. I super, pewnie każdy z nas się z tego cieszy, ale jest pewien szkopuł, o którym nie możemy zapomnieć.
Do 9 zł dochodziło, tak, tak.
No, nie procent, okej.
A przepraszam, to przejęzyczenie oczywiście.
Okej.
Donald Tusk mówił wtedy, że ceny paliw mogą być...
Ale ja pamiętam, jak pytaliśmy i pana również, panie ministrze, kiedy będzie po 5,19, to wtedy mówiliście, że to nie jest kwestia decyzji rządu.
No to i teraz jest blisko. Nie, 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 panie redaktorze.
Że nie zależy wszystko od rządu.
Nie, panie redaktorze.
No tak.
A teraz to trochę pan manipuluje. Możemy wyświetlić tą wypowiedź. Mówiłem, że proszę.
Pamiętacie, kiedy był termin, w którym mieli obniżyć ceny paliw i paliwo miało kosztować po 5 zł i 19 groszy? Wtedy politycy tego samego obozu, w tym Kierwiński, mówili, że to nie ich broszka, że to rynek, że to wojna i że rząd nie ma na to wpływu. Nagle, kiedy ceny spadły, przypisują sobie zasługi i ogłaszają sukces. Nawet Rymanowski wychwycił tą niespójność i wykpił jego wypowiedź. Słuchajcie, to jest już szczyt bezczelności, który trzeba nagłośnić. Marcin Kierwiński śmiał mówić, że jest dumny ze swojej pracy jako minister do spraw pomocy powodzianom. Mamy tutaj do czynienia z tragiczną kpiną. Jego zarządzanie funduszami było kompletnie bezsensowne.
Wróciłem, aby pomagać ludziom. Nie ma niczego ważniejszego w polityce niż taka właśnie praca organiczna. Jestem dumny z tej pracy, którą wykonywałem. Jestem dumny z tego też, co udało się zrobić.
Pieniądze, które zamiast iść na realną, natychmiastową pomoc dla ludzi, którym woda zabrała dorobek życia, były kierowane na jakieś szkolenia samorealizacji, które były w ogóle nieistotne w tym przypadku. Co gorsza, do tej pory wielu ludzi dotkniętych powodzią zostało bez faktycznego wsparcia. Są setki, jeśli nie tysiące rodzin, które nadal czekają na obiecaną pomoc, a ich życie po kataklizmie to wciąż walka o przetrwanie. Tymczasem on chodzi sobie po wywiadach i z kamienną twarzą twierdzi, że jest dumny z tego, co zrobił. To jest po prostu bezczelne. Jak można być dumnym z takiej sytuacji, kiedy za jego sukcesem stoi ludzkie cierpienie i marnotrawstwo środków? To pokazuje, jak oderwani od rzeczywistości są nasi rządzący. A co wy o tym wszystkim sądzicie? W tym wszystkim liczy się jednak wasze zdanie. Dlatego napiszcie w komentarzu, co sądzicie o panu Kierwińskim oraz co chcielibyście mu przekazać. Wasza opinia ma znaczenie. A ja już uciekam do kosmetyczki, ale wrócę z nową porcją politycznych smaczków. Żeby być na bieżąco, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem.